I wracamy do czwartego już odcinka dzisiaj nagrywanego. Jak wiecie, ja zazwyczaj nagrywam po godzince tych odcineczków. Wydaje mi się, że takie coś jest najlepsze. Tylko muszę ogarnąć, wiecie, z tym witaniem się, bo jednak dla osoby, która... O kurde. Obrzyn! No niestety, obrzynku moja. Nie użyję ciebie. Przykro mi. Używamy crowbara. I otwieramy drzwi. Ona mówiła, że gdzieś pod sufitem. Tylko nie wiem, czy to tutaj, czy to gdzieś tam dalej trochę. Tutaj chyba. Mm-hmm. Dowody w śledztwie będą świeciły na zielono. No dobra. O, tutaj coś jest. Pyknijmy. Sztopa. Stopa pełna złości.
Compiling data conventional model. Big boy footprint, size fourteen D.
Hmm.
Sole pattern matches Badger's footwear protector pattern. I'll run a buyer search locally, but you can get these anywhere, fairly common.
Jasne, że powszechne.
There's some schmutz in the pattern troughs, probably same plaster dust as before.
But jak but. O! Ale śmiechowy jest.
Transfer data when ready.
No. Kurwa. Boże, jego mać. Pyk.
Bart's department store? Just a minute. six four five Burnside. Went out of business fourteen years ago. A squatters group took it over almost immediately, and now it's not what you would call prime shopping territory.
No patrzcie.
Makes sense the matchmaker would be there, a good source of mannequin parts. But then what's all this here? An outpost? A, a second shop? <sighs> I should probably go down there.
Yeah, just don't get carried away. Shit, the cops don't even drive down Burnside unless they have to. It's a nasty area filled with nasty people. And the people down there are different.
Hmm.
They go beyond nasty.
Stand clear of platform. Stand clear of platform. Metro Station daily runs are now beginning for Tuesday. Route six to twelfth Avenue, Route nine to New Montgomery, Route sixteen to Burnside, arriving platform sixteen. Do not hold train doors. Thomas, Route sixteen to Burnside. That train will take you directly to the department store.
Wow, jestem zaskoczony.
If I hurry, I'll just make it.
Kurwa mać. Walniesz mu, gościu. Ale dostał. Zdychaj. Śmieciu. Jeżeli się pośpieszę, to mi się uda. No, wiem, że mi się uda. A! No bo te drzwi się musiały magicznie zamknąć, nie? To jest po prostu masakra, co w tej grze jest. Tutaj. Jedna dobra rzecz, ludziska. Nie muszę iść całą tą drogą, tylko wystarczy, że przejdę do góry. Do góry. Drabiną i pewnie gdzieś tutaj to będzie. I pewnie gdzieś zbliża, zbliża się też koniec tego chaptera, więc jak najbardziej. Kochana ty. Kochana, nie z rana. <laughs> O ty sz... Mato. Wojny gangów, wiecie, no niestety, bywa. Zdarzają się i w grach. Jeżeli nie muszę tam iść, to i nie pójdę. <laughs> Na platformę jakąś? Tu platform level. A, dobra, dobra, dobra. Jesteśmy w dobrym miejscu. Już teraz się wracamy dokładnie na peron. No. No, jesteśmy niedaleko. Chyba. Chociaż ta gra to jest też obrzyn. Obrzyn jest dobry, tylko co jak się wam skończą te, te dwa naboje? Możecie niby z niego uderzać, ale... Co ja... Co jest? Kurwa mać! Ta szmata tu jest. Wypierdylaj ode mnie. Ty śmieciu. Eee, wait, wait, wait a minute. Czyli, że ja mam po prostu zejść na dół? A nie powinienem iść w górę?
Hmm. Okej, dobra. Zejdziemy w dół, tylko że... A tu, ja pierdyle, sorki ludzie. Nie, poczekajcie, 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 poczekajcie. Czy... Tutaj możemy iść. A co, jesteś debilem? Wiem, wiem. Jestem, tak. O, dobra. Koniec tego chapteru, moi drodzy, więc... Łoch, było mocno, było dużo i ostro wręcz. Ja już się z wami mogę tylko i wyłącznie pożegnać. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Condemned Criminal Origins. Z tej strony był Hudson, mówił Hudson, fucking hell. Narka.